Hej, cześć, dzień dobry, witajcie z powrotem na moim kanale i jak już widzicie po tytule, dzisiaj przygotowałam dla Was film o maturze rozszerzonej z filozofii. Słuchajcie, jest to przedmiot bardzo, bardzo warty uwagi i myślę, że wiele uczniów, wiele maturzystów, którzy jeszcze się zastanawiają, co tam wpisać do tej swojej deklaracji i myślą, jaki przedmiot da im możliwości, otworzy im furtkę na wiele kierunków studiów, albo jeszcze nie do końca ma pomysł na siebie, co chce robić, ale jednak jakieś tam rozszerzenie trzeba napisać, to to jest właśnie rozszerzenie dla Was. Nie powiem Wam, nie będę Wam sprzedawała bajek, że jest to super prosty przedmiot, niektórzy tak mówią, że to jest najprostszy przedmiot, że najmniejszym nakładem pracy można dostać się na studia, ucząc się filozofii. No nie, nie za bardzo. Ja nie jestem zwolenniczkiem takiego zdania. Wydaje mi się, że no chyba, że się urodziliście po prostu filozofami i macie tak otwartą głowę na filozofowanie, no to może będzie Wam łatwiej to wszystko przyswoić i nie będzie to Wam sprawiało takich problemów. Ja na przykład poświęciłam na to więcej czasu, ale słyszałam dużo głosów, że w rok spokojnie, jakbyście teraz sumiennie od września zaczęli, to można się spokojnie przygotować do maja, do matury właśnie z filozofii. Zastanawiam mnie po prostu, dlaczego jest tak mało materiałów w internecie na ten temat. Tak naprawdę są tylko dwa kanały, o których za chwilkę sobie jeszcze powiemy, z których możecie czerpać jakiekolwiek informacje, a tak to w ogóle się o tym nie mówi. Nie wiem, dlaczego naprawdę ten przedmiot jest taki niezauważony, zapomniany, nie wiem, albo może ludzie się po prostu boją go wybierać, albo mają małą wiedzę na jego temat, to też świadczą statystyki, bo jest jeden z najmniej, nie można powiedzieć najmniej zdawanych, bo nie ma limitu rozszerzenia, od którego się zdaje, ale takie jakby najmniejsze procenty są te centyle zdawalności, w sensie tak samo jak WOS, jakoś podobnie, nie, WOS ma jeszcze troszeczkę niżej, ale wiecie jak WOS jest trudny, to filozofia gdzieś tam w podobnym miejscu się pozycjonuje, ale nie mówię tego, żeby Was przestraszyć, absolutnie, wynika to z tego, bo też się orientowałam i robiłam tutaj research, dlaczego tak jest, dlatego, że ludzie idą na filozofię, myślą, że sobie napiszą ją od tak, bo urodzili się po prostu filozofami i mogą tam iść sobie filozofować bez żadnej wiedzy, albo wiecie, przeczytali coś tam, parę rzeczy tydzień przed i sobie poszli dla fanu na tą filozofię. Myślą, że to jest banalne. No i ja też tak na początku myślałam, jak wybierałam filozofię jakoś 2 lata przed maturą, więc ja to zrobiłam 2 czy nawet 3, się zaczęłam tym interesować. Ja lubię myśleć przyszłościowo, więc już wtedy stwierdziłam, że podejmę decyzję, jakie piszę rozszerzenia. I ja po prostu u mnie jak się zaczęła ta przygoda, bo co pewnie po mnie widać, ja nie jestem jakąś miłośniczką filozofii, nie jestem filozofką i daleko mi do tego, nie interesuje mnie to za bardzo, szczerze mówiąc, ale na czas klasy maturalnej wkręciłam sobie do głowy, że mnie to mega ciekawi, że muszę pogłębiać tą wiedzę filozoficzną, żeby po prostu ciekawiej mi się uczyło i naprawdę romantyzowałam po prostu tą filozofię i dzięki temu było mi dużo łatwiej. Ale na początku Szukając sobie przedmiotów maturalnych, chodziłam po stronie CKE, co w ogóle Wam polecam z każdego przedmiotu, nie tylko z filozofii oczywiście, zrobić, przestudiować sobie informatory i popatrzeć na arkusze, no bo na przykład wydaje Wam się, że jesteście dobrzy z geografii, ale już wchodzicie w arkusz i jakby wszystko jest dla Was czarną magią. I tak może być. I może się okazać, że jesteście dobrzy z geografii, ale tej, która była w szkole i to tam, nie wiem, w pierwszej klasie, a na maturze ten poziom jest dużo wyższy i tego już na przykład nie jesteście w stanie przyswoić. No więc polecam i tak to sprawdzać dużo, dużo wcześniej. Więc ja sobie zobaczyłam taki arkusz z filozofii i patrzę, o kurde, jakie banalne w ogóle. Wylosował mi się jakiś tam arkusz sprzed kilku lat o przyjaźni według Arystotelesa. No wiecie, czytam sobie ten tekstik, mówię, jaki przyjemny, jaki prosty, jaki fajny. Potem do tego pytania w stylu, jak tutaj można zdefiniować przyjaźń według Arystotelesa, czym jest ta przyjaźń. Ja mówię, kurde, to jest zwykłe czytanie z zrozumieniem, tak jak na polskim w podstawówce, co to w ogóle jest za trudność w tym, nie? I ja od tamtego momentu, jak tak szybko na to zerknęłam, stwierdziłam, przyjaźń, banalne czytanie ze zrozumieniem, nie ma żadnego problemu, to tamtej pory stwierdziłam, dobra, ja piszę filozofię, co by nie patrzeć, oczywiście się do tego przygotuję, bo do wszystkiego podchodziłam raczej sumiennie i nie szłam tam na jolo na tą maturę, ale no później moja nauka zweryfikowała to, jak błędnie myślałam na początku i ten arkusz, akurat te pierwsze zadania może czasem są proste, może jest to faktycznie czasem czytanie z zrozumieniem, ale dalsza część arkusza już jest naprawdę dużo, dużo, dużo trudniejsza. Sporządziłam notatkę z najważniejszymi rzeczami, które trzeba ogarnąć, o których muszę Wam powiedzieć, od czego zaczynamy, jak idziemy, jak się po prostu nauczyć na tą maturę, bo odpowiedź na to nie jest wcale taka prosta, bo tak jak mówię, w internecie wcale nie ma dużo źródeł, co chociażby widać po YouTubie, także dlatego możliwe, że tak mało osób tą filozofię wybiera. Ja na przykład byłam jedną z dwóch osób na całą moją szkołę. Ale ja Was trochę zauważyłam, że zainteresowałam tym tematem, jak o tej filozofii zaczęłam opowiadać i sporo z Was właśnie do mnie pisze na Instagramie, że chcą napisać tą filozofię, że fajnie, że o tym mówię, że nie wiedzieli, że w ogóle taki przedmiot istnieje, ale że właśnie chcieliby spróbować. Także dla Was właśnie powstaje ten film, mam nadzieję, że pomogę, także już przejdźmy do rzeczy. To, co napisałam sobie jako pierwsze, to oczywiście arkusze. To jest niezmiennie tak jak z każdego innego przedmiotu, po prostu trzeba trzaskać te arkusze. I nawet jeżeli Wam się wydaje, że jest jeszcze za wcześnie, że na przykład Wy się jeszcze za krótko uczycie i że Wasza wiedza jest mizerna, to i tak zadania maturalne to jest coś, co trzeba trzaskać, po prostu. Nie ma za bardzo żadnego repetytorium z filozofii, które Was po prostu przeprowadzi od początku do końca. Tutaj po prostu arkusze ja przerobiłam chyba wszystkie tak naprawdę, jakie były w internecie. Nawet sprzed 100 innych reform, sprzed 100 lat tak naprawdę. To wszystko, co znalazłam w internecie, nawet jakieś takie stare wydania te maturalne, no wszystko znajdziecie bezpłatnie w internecie, arkusze maturalne, po prostu poszperajcie i poróbcie sobie od tych najstarszych, bo one były troszkę prostsze i aż po te nowsze. Róbcie sobie po prostu przynajmniej raz w tygodniu taki arkusz z tej filozofii. Jeżeli chodzi o książki, podręczniki, bo ty mnie zasypujecie głównie pytaniami, co tutaj zrobić. To jeśli chodzi o odpowiedź, jest prosta. Na początek będzie to po prostu Świat Zofii. Jest to książka, która może Was tą filozofią zainteresować. Ja na początku właśnie ją przeczytałam i powiem Wam, że odrobinę mnie nawet nie to, że wciągnęła, bo ona jest trochę tak bardziej napisana językiem dziecinnym, ale i też o małej dziewczynce opowiada, ale to opowiada, jak ta mała dziewczynka zaczyna się tą filozofią interesować i tak dalej. I przy okazji tam prowadzi rozmowy z różnymi filozofami, poznaje ich spostrzeżenia na świat i tak dalej. Więc taki bardzo przyjemny, miły sposób jest to wszystko wprowadzone, to nie jest podręcznik, więc na początek, jeżeli w ogóle na przykład chcecie sprawdzić, czy Was to chociaż trochę zainteresuje, albo wprowadzić się w ten świat, wmówić sobie, że Was to interesuje, <laughs> tak jak ja sobie zrobiłam, to po przeczytaniu tej książki naprawdę miałam wrażenie, że kurde, całkiem interesująca jest ta filozofia. Także to jest na start, po prostu taka przyjemna książka na start. A dalej już przejdźmy do podręczników, żeby typowo tą wiedzę sobie wałkować. Ja miałam taki oto podręcznik z Operonu, to jest ta starsza wersja, teraz jakaś nowa, ale ogólnie podręczniki z Operonu są podobno całkiem okej, tak moja korepetytorka też mówiła. I do tego wszyscy polecają jeszcze Kamyk filozoficzny. On ma bodajże 3 części, tam mamy starożytność, nowożytność i współczesność, chyba jakoś tak. I ja miałam tylko jedną, ale polecam Wam wszystkie trzy kupić, bo ta książka jest naprawdę bardzo fajnie zrobiona, ma w środku zadania, wszystko fajnie objaśnione. Tutaj zresztą też w Operonie macie parę zadań, do każdego tak naprawdę tematu macie jakieś tam zadania, ale jest sporo tekstów źródłowych, więc to w sumie co możecie znaleźć w internecie, to jest trochę tutaj napchane, więc nie jest to jakaś najlepsza książka, ale jak widzicie, ona nie jest gruba, nie jest długa, całkiem też sporo obrazków przyjemnie napisana, także nie jest najgorsza, ale też nie najlepsza. Tak jak mówię, nie ma tego dużo na rynku, ja też nie kupowałam wszystkich możliwych książek, jakie tylko istnieją, bo to też jest bez sensu. Macie jednak do znalezienia parę rzeczy w internecie, także na pewno Kamyk filozoficzny, na pewno Operon, jeżeli chcecie kupić podręcznik, to tym się zainteresujcie. No i ten Świat Zofii na początek. A teraz już bez kupowania, bez wydawania pieniędzy, wejdźcie sobie na stronę, uwaga, Zintegrowana Platforma Edukacyjna, czyli ZPE. Ja sama to odkryłam i po prostu byłam dumna z siebie, że odkryłam taką stronę. Możliwe, że ją znacie, bo ona jest z każdego innego przedmiotu również pomocna w ogóle do każdej innej matury. Tam są różne wytłumaczenia różnych tematów i zadania do tego. I to było moim wybawieniem, naprawdę. Ja dużo rzeczy zrozumiałam dzięki tej stronie. Wpisujecie sobie po prostu, nie wiem, szukaną jakąkolwiek frazę, coś, czego nie rozumiecie i to Wam nie dość, że to wyjaśniają, to macie do tego zadania takie interaktywne, że to Wam od razu sprawdza, czy robicie dobrze te zadania. No bo to z tego, że znajdziecie sobie coś w PDF-ie i nie wiecie, czy dobrze myślicie, tak? A tutaj macie to od razu sprawdzone. Oczywiście z tych wszystkich podręczników polecam sporządzać sobie notatki. Ja tak robiłam i to pomaga w zapamiętywaniu jednak, bo samo czytanie na sucho podręcznika nie jest dobre, no ale to już wiadomo, jakie tam macie metody edukacji. Poza tym, to co trzymam tutaj w ręku, to są notatki od Justyny, Łap Chwilę, ona się nazywa na Instagramie i tam ona te notatki sprzedaje. Ona jest naprawdę miłośniczką filozofii I wygrała olimpiadę z filozofii i tak dalej, więc te jej notatki na pewno są, wiecie, wszystko tutaj legitne i dobrze zrobione. Poza tym są też bardzo ładne, bo są robione na iPadzie, zobaczcie tutaj ze zdjęciami i tak dalej. Wszystko w ten sposób, aż od pierwszej strony podział filozofii i zobaczcie, ile tego jest, naprawdę sporo, gruba, gruba seria notatek i to wszystko możecie tam od niej zakupić. Także polecam, w ogóle przyjemne dla oka, dużo można zrozumieć, są tam takie fajne hasła, skojarzenia, jakieś takie rzeczy, żeby łatwiej to wszystko do tej głowy weszło, także to są, wymieniłam Wam po prostu wszystkie źródła, z których korzystałam, no bo to jest ważne, gdzie tą wiedzę znaleźć. No to teraz dalej skąd czerpać wiedzę? Z kanałów na YouTubie oczywiście, których, tak jak mówię, nie ma dużo, ale moje dwa sprawdzone kanały to jest po pierwsze Korepetycje z filozofii i ja z tą dziewczyną, pozdrawiam Ciebie Angelika, jeżeli oglądasz, ja z tą dziewczyną również się przygotowałam indywidualnie, miałam swoją indywidualne lekcje, możecie sobie to u niej wykupić, ale poza tym sporo się możecie dowiedzieć z samego jej kanału, jeżeli nie chcecie korepetycji, ale jednak jak na to, że nie ma tego przedmiotu raczej w szkołach, w sensie większość liceów, z tego co wiem, nie ma tego przedmiotu niestety, albo stety, albo niestety, ale ja akurat miałam w pierwszej klasie, ale w ogóle szczerze akurat, nie wiem, ta aura na lekcjach i może nauczyciel mnie nie zainspirował, nie podobało mi się to absolutnie na lekcjach. Poza tym wtedy jeszcze byłam pewna, że nie będę tego pisała na maturze, więc miałam wywalone totalnie w ten przedmiot, ja sobie spałam na tej filozofii i w ogóle mnie to nie interesowało. No ale jednak większość szkół, z tego co słyszę i widzę, to nie ma po prostu tej filozofii w ogóle. Więc fajnie jest mieć jednak korepetytora, który Was przez ten cały proces przeprowadzi, bo najważniejsze jest tutaj pisanie wypracowań. A teraz czas na drugi kanał na YouTubie, który muszę Wam polecić. To jest Pan od filozofii i on też dużo logicznych rzeczy tłumaczy, których ja nie mogłam zrozumieć, właśnie jakieś błędy logiczne i tak dalej. Idem per idem, ignotum per ignotum, różne takie dziwne, skomplikowane nazwy i on tak dalej, on to wszystko tłumaczy bardzo przyziemnie i różnych filozofów też omawia i takie zagadnienie typowo filozoficzne. I tam też znajdziecie na tych dwóch kanałach właśnie Korepetycje z filozofii i Pan od filozofii, takie dwa kanały, na których naprawdę masę wiedzy znajdziecie. Ale to bez wypracowania po prostu, no ani rusz, musicie wiedzieć, jak pisać to wypracowanie. A tutaj uwaga, spoiler, to wypracowanie nie jest ani trochę zbliżone do tego na polskim. Jeżeli umiecie pisać, mi się wydawało, no kurde, przecież umiem świetnie pisać wypracowanie na polskim, no to wiecie, żaden problem, sobie machnę to wypracowanie raz, dwa, trzy i nie będzie problemu. Nie, niestety nie, tak to nie wygląda. Ja trochę przeceniłam, wiecie, tutaj swoje możliwości i to, ile ja musiałam wypracowań napisać właśnie dla tej mojej korepetytorki, ile ona musiała się tego nasprawdzać, żebym wreszcie załapała, o co tam chodzi, to była tego naprawdę masa. Sprawdziłam i faktycznie wypracowanie to jest aż 50% Waszej punktacji na maturze z filozofii, ponieważ jest to 30 punktów. Także omówmy sobie teraz zasady, które oczywiście możecie znaleźć na stronie CKE, którą linkuję Wam w opisie, ale żeby Wam trochę wyjaśnić bardziej, bo na początku jak się to czyta, to te zasady mogą nie być wcale takie jasne, żeby Wam nakreślić, jak wygląda to wypracowanie i czym się różni od tego na języku polskim. Pierwszy punkt które jest waszą taką ścieżką, furtką, to jest spełnienie formalnych warunków polecenia. Czyli musi być teza, ma być wyjaśnienie tematu, czyli taki tam wstęp. Teza to tak samo najważniejsze zdanie, powiedzmy, w wypracowaniu, tak jak na polskim to się akurat zgadza. Zdający prezentuje swoje własne stanowisko. Tam jest zwykle napisane właśnie coś tam, coś tam, coś tam i opisz swoje własne stanowisko na ten temat. Czyli Wy musicie trochę się bawić tych filozofów jednak. Na polskim raczej nie piszecie o sobie, nikogo to nie interesuje, a do filozofii wręcz przeciwnie, musicie zająć swoje stanowisko, napisać swoje zdanie. I często jest tak, że możecie mieć nawet inne zdanie, ale po prostu to zdanie będzie Wam ciężej wyjaśnić i uargumentować, więc lepiej iść w to, co będzie po prostu łatwiejsze do napisania. No i żeby dostać jeszcze tą furtkę, no to musicie mieć odwołanie do filozofów, przynajmniej dwóch, trzech z tych obowiązkowych filozofów. I za samo Wasze sformułowanie stanowiska, czyli czy jesteście tak, wierzycie w coś takiego, czy wierzycie w coś takiego, czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie, macie już 4 punkty. Tylko oczywiście to jest bardzo ważne, bo później musicie to argumentować i potem za argumentację będą kolejne punkty. Wykorzystanie wiedzy z zakresu filozofii macie aż 5 punktów, czyli do obowiązkowych filozofów dwóch, przynajmniej lepiej trzech, czterech najlepiej się odwołać. To jest bardzo ważne, że macie wybrać nie do końca czasem to stanowisko, które Wam pasuje, wiecie o co chodzi, że Wy możecie na przykład udawać, że coś takiego nie istnieje, na przykład, że Bóg nie istnieje, załóżmy, ale macie więcej dowodów na to od filozofów, których znacie, że jednak istnieje, więc lepiej iść w to, na co wiecie, macie więcej argumentów, żeby poprzeć tą tezę. Później w uzasadnieniu stanowiska macie argumentację na rzecz stanowiska, no i właśnie argumentacja to między innymi wchodzą w to też te poglądy tych filozofów, więc to trzeba dokładnie znać, umieć tego używać, więc nie tylko wykuć na blachę, ale umieć użyć w realnym życiu, powiedzmy. I potem jest coś mega dziwnego, czyli kontrargumentacja, czyli musicie jeszcze przytoczyć jakieś zdanie, najlepiej właśnie jakiegoś konkretnego filozofa, który się na przykład nie zgadza z tym, że ten Bóg nie istnieje, czy to istnieje, i w drugą stronę, jakie on ma na ten temat stanowisko, czyli kontrargument do tego, co napisaliście w tezie, tak? Ja mam stanowisko takie, że istnieje i przytaczam argumenty, argumenty, potem nagle kontrargument wjeżdża, tylko to też nie piszecie, a teraz czas na kontrargument, tylko to wszystko musi płynąć tak dosyć naturalnie i to jest, uważam, najtrudniejsze, żeby to skleić w całość. Później macie odpowiedzieć sobie samemu na tą kontrargumentację, czyli to się nazywa odpowiedź na zarzut, czyli Wy musicie udowodnić, dlaczego ten kontrargument jednak nie jest prawdziwy, że na przykład, wiecie, opowiadacie tam historię jakiegoś filozofa, on miał takie i takie zdanie na ten temat i on wyobraża sobie to tak i tak, ale jednak dla mnie jest to bez sensu, ponieważ mamy tutaj błąd taki i taki, błąd na przykład ignotum per ignotum, albo różne takie rzeczy z logiki się wywodzące, bo logiki też mamy sporo na filozofii.
I jeżeli chodzi o logiczne jakieś takie błędy, to możecie też to znaleźć na tym ZPE, na tej platformie edukacyjnej. Bo logiki na filozofii jest mnóstwo i na pewno w arkuszach dużo je znajdziecie, także logikę trzeba się z tym zapoznać i tutaj już przydałby Wam się korepetytor, żeby Wam to wyjaśnić, bo możliwe, że to dla mnie na przykład to było bardzo trudne na samym początku. No ale jak już umiecie logicznie myśleć, no to możecie właśnie obalać takie argumenty różnych filozofów, że na przykład widzicie w nim jakąś nieprawidłowość, albo że ten argument jest dla Was niepełny, niedokładny, niedokończony, taki czy siaki, argumentujecie to jakby odrzucacie ten kontrargument, jakby piszecie, dlaczego to jest bez sensu, może coś takiego. Później są nawiązania kulturowe, czyli tak zwany kontekst na języku polskim, tak? Czyli coś pozafilozoficznego, jakiś tekst pozafilozoficzny, na przykład właśnie, nie wiem, Antygonę. Ja sobie dałam Antygonę na mojej maturze, bo coś tam mi pasowało po prostu do jakiejś tam racje, bo prawa boskie versus prawa państwowe i coś tam o tym pisałam. Nie pamiętam, jaki dokładnie był już temat, ale po prostu jakiś taki tekst, lektury szkolne się tutaj przydają do tego. No i musi być jeszcze wykorzystanie tekstu filozoficznego i zbiór tekstów filozoficznych również tam na dole na stronie CKE sobie znajdziecie, czyli tak zwane lektury po prostu filozoficzne, tylko że one są dużo prostsze niż na polskim, bo na filozofii macie zwykle fragment i to jest jeszcze podany fragment konkretnie od której do której strony, której dokładnie ten fragment macie przeczytać. I jakby to tak zebrać do kupy, no to tych stron będzie na pewno dużo, dużo, dużo mniej niż na polskim, także myślę, że bez problemu możecie to przeczytać. Nawet trzeba, bo w większości tych tekstów niestety nie znajdziecie streszczeń, także już przydałoby się to przeczytać, zrobić z tego jakieś notatki, coś z tego wyciągnąć dla siebie. No bo potem do tych tekstów trzeba się odwołać i do tych tekstów też są pytania na części zamkniętej nawet, ABCD jakieś mogą być do nich pytania. Także musicie niestety znać te teksty. No i musicie konkretnie napisać Arystoteles w etyce nikomachejskiej coś tam, coś tam, coś tam napisał. I konkretnie odwołujecie się do tego. A potem właśnie jeszcze kontekst, na przykład jakaś lektura szkolna, czyli takie coś spozafilozoficznego. Jeżeli macie to wszystko w ten sposób, czyli macie ten wstęp, rozwinięcie, zakończenie, macie swoją tezę, macie swoje stanowisko, potem popieracie to odpowiednimi argumentami, przywołując przy tym kilku różnych filozofów, popieracie to tekstem filozoficznym, dajecie kontrargument, który potem odrzucacie, obalacie, ten zarzut, ten kontrargument i potem jeszcze dajecie sobie coś pozafilozoficznego i potem w zakończeniu to wszystko łapiecie wnioskami, to tak w dużym, dużym skrócie macie dobrze <laughs> napisane wypracowanie, ale szczerze ja nigdy tego do perfekcji nie opanowałam, zawsze z tym miałam jakieś problemy, także ja naprawdę jestem dobra z pisaniem wypracowań na polskim, No natomiast na filozofii to bym już tego o sobie nie powiedziała, także nie chcę Was straszyć, ale chcę Was uświadomić, żebyście nie myśleli, że to jest jakaś droga na skróty, że tutaj się nie trzeba do tej matury w ogóle przygotowywać, bo oczywiście każdy jest w stanie, myślę, się tego nauczyć, ale ta droga nie jest taka wcale łatwa. I jeszcze na sam koniec, jeszcze jedna stronka internetowa, o której zapomniałam, to jest jeszcze Filozofuj. To jest podobne trochę do tej poprzedniej, też dużo kwestii macie tam wyjaśnionych. Już z tego co wiem bez zadań, ale takie wyjaśnienia właśnie, żeby na przykład nie kupować wszystkich możliwych książek, to na tym Filozofuj też sporo rzeczy znajdziecie, różne jakieś takie teksty źródłowe i tak dalej. No ogólnie, no przydałoby się, jeżeli przebrniecie przez te wszystkie etapy, które Wam tutaj powiedziałam, czyli na początku ta książeczka na zachętę prostsza, później pójdziecie w jakieś podręczniki, będziecie z tego sporządzać notatki, jakieś tam fiszki z trudnych pojęć, przy okazji oglądać sobie te kanały na YouTubie, przy okazji jak już zdobędziecie taką pigułkę wiedzy podstawową, zaczniecie robić sobie arkusze maturalne, przy okazji jeszcze na korepetycje, ja na przykład na korepetycjach też rozwiązywałam te arkusze, bo ja na przykład nie umiałam sobie sama sprawdzić tego arkusza za bardzo, nie? Bo to nie jest arkusz z matematyki, że macie prawo albo lewo, tak albo nie, że to jest jeden punkt albo zero punkt. Tutaj jest tak trochę ciężko to samemu czasami ocenić, no a w szczególności nie da rady samemu ocenić wypracowań, więc jeżeli chcecie wypracowanie, to chociaż kilka lekcji korepetycji sobie weźcie, żeby to wypracowanie lepiej napisać. I to wszystko już, co chciałam Wam przekazać. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę pomogłam. Jeżeli może jeszcze będziecie mieli bardziej, lepiej rozwiniętą, wiecie, wiedzę filozoficzną i taką wyobraźnię filozoficzną, jeszcze bardziej będziecie lepszymi filozofami ode mnie, no to więcej niż te 75 chyba procent, niż po prostu więcej niż to, co ja zdobędziecie. I tego Wam oczywiście bardzo serdecznie życzę. Życzę Wam, żebyście się dostali dzięki tej maturze między innymi na Wasze wymarzone studia i żebyście się nie poddawali, bo ta droga wcale nie będzie łatwa, ale nikt nie powiedział, że życie jest proste. Także mocno trzymam za Was kciuki. Buziaki, pa!